Witajcie! To jest już trzeci filmik z naszej serii krótkich filmików dotyczących kobiet Nowego Testamentu według rytmu kalendarza kobiety na 2017 rok. W marcu naszą bohaterką jest córka Jaira. Myślę, że dobrze kojarzymy tę historię i to, że Jezus w piękny, cudowny sposób wskrzesza dziewczynkę na prośbę jej ojca. Ta historia ma dobre zakończenie. Ta historia jest taka bardzo budująca, taka piękna. A ja bym chciała dzisiaj skupić się na słowach, które Jezus wypowiada do dziewczynki w trakcie tego uzdrowienia. Mówi do niej w przykładzie Marka w jego Ewangelii: Talita kum, tobie mówię, dziewczynko, wstań. Pojawia się tutaj arameizm, czyli takie wtrącenie słów, które nie brzmią tak jak reszta tekstu, czyli po grecku, i które ewangelista tłumaczy właśnie w ten sposób: tobie mówię, dziewczynko, wstań. To jest ważne, bo to znaczy, że to nie jest tak, że formułka ma jakieś magiczne właściwości, że to te słowa leczą, że to te słowa trzeba wypowiedzieć w odpowiedniej intonacji, w odpowiednim właśnie języku, żeby miały moc. Ale ważne jest to, kto to mówi. Ja mówię tobie, wstań. I to mówi Jezus do niej. Jeszcze bierze ją za rękę, co jest też bardzo ważne. Pojawia się dotyk. I budzi ją, po prostu ją budzi, tak jakby to był tylko sen, tak jak my budzimy czasem kogoś, mówiąc do niego, delikatnie go szturchając, dotykając. Ale te słowa, które się tu pojawiają, myślę, że one mają bardzo głębokie znaczenie. Dziewczynko, wstań. Możemy sobie dzisiaj powiedzieć, nie, nie, to nie do nas, my jesteśmy dorosłe, my już nie mamy 12 lat. No chyba że któraś z Was ma 12, to może pomyśleć, to do mnie. Ale ja myślę, że to jest do każdej z nas, właśnie w tej części nas, która jest taka dziewczęca. W tamtej kulturze wiek 12 lat był taki przełomowy, bo to był moment, kiedy dziewczynka stawała się kobietą, kiedy mogła wyjść za mąż, kiedy mogła rozpocząć takie dorosłe życie. Ta dziewczynka jeszcze tego pułapu nie osiągnęła i ona jest gdzieś pomiędzy. Ona jest no właśnie w takim momencie trochę kryzysowym, w takim momencie przed. Ona jest jeszcze dzieckiem. I teraz te słowa dziewczynko, myślę, że Jezus kieruje do każdej z nas. Każda z nas była dziewczynką. Każda z nas miała 12 lat, 10, 8, 6, 5 i mniej. Myślę, że mamy różne wspomnienia z tamtego okresu. Z wieku 12 lat pewnie więcej niż z młodszych lat, ale różnymi dziewczynkami byłyśmy i różne były nasze historie.
Ale to, co cechuje dziewczynkę, to z jednej strony taka piękna radość, wdzięczność, jakieś prostsze spojrzenie, takie dziecięce spojrzenie, wyobraźnia, marzenia. To wszystko, co jest nam bardzo potrzebne w naszym życiu i cudownie, kiedy ta dziewczynka w nas, która już trochę urosła, kiedy ona odżywa, kiedy ona się czasem przypomina, kiedy ona mówi nam o sobie, mówi nam o nas, o tym, co też jest w nas. Natomiast ta dziewczynka też może mieć inne trochę cechy, może mieć w sobie lęk, może mieć w sobie obawy przed tym, co ją czeka. Może czuć się mała, bo dziewczynka jest mała zazwyczaj. Może czuć się bezsilna, bezradna, może czuć się czasami niewystarczająca, może się łatwo porównywać, bo jeszcze w sobie do końca nie wie, kim jest. Taki właśnie jest trudny etap bycia dzieckiem, bycia dziewczynką. I być może ta część z nas czasem się odzywa. Jeśli jeszcze ta część nas, w sensie ta historia, to nasze bycie dzieckiem, dziewczynką, jest związane ze zranieniami, z tymi cudzymi spojrzeniami, które nas raniły, które nas jakoś no właśnie dotykały mocno, które nas nie wspierały, które może nas utwierdzały w tym, że jesteśmy małe i takie sobie, niewystarczające. To teraz ta nasza dziewczynka w tej swojej bezradności, w tym swoim lęku może przypominać się. I możemy być dorosłe, a ciągle tą taką dziewczynkę zranioną, smutną, samotną nieść. I myślę, że dzisiaj Jezus chce nam powiedzieć właśnie, szczególnie w tych momentach, kiedy ta dziewczynka się odzywa, kiedy ona czuje, że nie daje rady, mówi właśnie z tą czułością: dziewczynko, wiem, że tam jesteś, wiem, że niesiesz w sobie całą historię życia. Wiem, że wiele z tych chwil było dobrych i cudownie, kiedy stajesz się trochę jak dziecko, bo przecież ci najmniejsi wchodzą do Królestwa Niebieskiego. Ale jeśli ta dziewczynka sprawia, że ty nie masz siły żyć, że ty umierasz, to ja ci mówię: wstań, dziewczynko, to ja ci daję tą siłę, to ja jestem. Więc myślę, że to jest bardzo uniwersalne i bardzo, bardzo takie piękne słowo skierowane do każdej z nas, każdej, zwłaszcza dorosłej dziewczynki. I wstań. Zobaczcie, to słowo, które możemy odnieść do różnych przestrzeni naszego życia. Czasem są takie chwile, że nam się nie chce wstać. Rano, myślę, że takie doświadczenie każda z nas pewnie ma, kiedy trzeba się obudzić, kiedy trzeba coś zrobić i ciężko jest wstać. I się robi wszystko, żeby przedłużyć tę chwilę jeszcze błogiego lenistwa. Ale czasem czy to budzik, czy dzieci jakoś nas, no właśnie, nawołują. Ale są takie momenty w naszym życiu trudne, momenty, kiedy naprawdę jest ciężko wstać, kiedy potrzebujemy pomocy, czasem dobrego słowa od drugiego człowieka, czasem obecności drugiego człowieka i na pewno obecności Bożej, tego, żeby On przyszedł i nas nas podniósł, żeby nam powiedział, że damy radę, żeby to Jego słowo było tym, które nam da życie, które sprawi, że nam się będzie chciało żyć, że będziemy miały tę siłę. Więc to może dotyczyć też takich momentów w naszym życiu, ale też może dotyczyć jakiejś przestrzeni w naszym życiu, która jest taka trochę uśpiona, która jest taka zaniedbana, która jeszcze się nie przebudziła, która jeszcze nie daje nam no właśnie tej pełni. Może to jest właśnie skierowanie do jakiejś części, która może teraz właśnie na wiosnę, w marcu, ma się przebudzić. Czy to będzie nasza duchowość, nasza właśnie relacja z Jezusem. Czy to będzie nasze poczucie kobiecości, a może jakaś relacja z drugim człowiekiem, a może jakiś etap życia, który po prostu trzeba zamknąć i iść dalej. Nie wiem, życzę Wam tego, żebyście spotkały się z tym Słowem Bożym w tym miesiącu i odkryły, co tak naprawdę Jezus chce powiedzieć do Was w tym fragmencie. W jakim sensie Wy jesteście też tą córką Jaira. W jakim sensie On bierze Was za ręce, Ciebie za rękę i mówi Ci: dziewczynko, wstań. A więc, moje kochane, ja Wam życzę, abyście w tym miesiącu po prostu poprawiły poduszki. Wiecie, poprawiły ładnie, ale bez przesady. I zostawiły je gdzieś. I wstały. I tak jak ta dziewczynka, która słysząc słowo Jezusa natychmiast wstaje, chodzi i żyje. I żebyśmy po prostu zaczęły żyć, żebyśmy wstały na Jego słowo i też dały świadectwo temu, jaką moc ma to słowo i jak wielką wartością jest nasze życie i że możemy jeszcze tak wiele zrobić. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny filmik za miesiąc. A jeśli chciałybyście jeszcze więcej dowiedzieć się o córce Jaira, jeśli chciałybyście zmierzyć się z pytaniami, zadaniami dotyczącymi jej historii, ale też historii innych kobiet Nowego Testamentu, to serdecznie zapraszam Was do programu Ja w Jego Oczach, który znajdziecie właśnie pod adresem www.jawjegooczach.pl. Tam tworzymy taką małą grupę, wspólnotę, w której się dzielimy naszymi odkryciami, korzystamy z materiałów i odkrywamy, kim jesteśmy w Jego oczach i kim tak naprawdę jest On. Serdecznie zapraszam, pozdrawiam i do usłyszenia.